Ponad dwadzieścia tysięcy złotych przeznaczył rząd Kanady na wsparcie organizacji pozarządowych z terenu gminy Płużnica. Pieniądze przeznaczone zostaną na szkolenia i pomoc w rozwoju stowarzyszeń. W miniony piątek w Płużnicy odbyło się pierwsze powiatowe forum organizacji pozarządowych współfinansowane przez ambasadę kanadyjską.
Forum to jest podsumowaniem projektu, który współfinansowany był z funduszy kanadyjskich i w związku z tym gości, gościć będziemy tutaj u siebie właśnie pana ambasadora Kanady.
Płużnica w powiecie wąbrzeskim to niewielka miejscowość, która wyspecjalizowała się w promocji swojego terenu. Podczas forum dwie organizacje pozarządowe zaprezentowały swoją działalność.
Przygotowaliśmy krótką prezentację. Pierwsza część będzie poświęcona działalności Stowarzyszenia Młodych Gminy Płużnica. Będzie to multimedialny slideshow. Następnie uczestnicy programu NetCorps zaprezentują, co robią tutaj na terenie gminy Płużnica.
Dzięki temu, że Towarzystwo Rozwoju Gminy Płużnica współpracuje z rządem Kanady, można szkolić członków stowarzyszeń, a młodzi ludzie mają okazję wyjeżdżać za granicę i tam pomagać innym.
Chciałbym gratulować grupę za pracę, co oni tutaj robią. To bardzo interesne i za nas e, jestem bardzo dumny, że może, mogę pomagać.
Po części oficjalnej ambasador Kanady spotkał się z uczestnikami NetCorps. Młodzież opowiadała o swoich doświadczeniach związanych z udziałem w programie. Miała również wiele pytań do ambasadora, który zapewnił, że wymiana młodzieży będzie kontynuowana, zmieni się natomiast forma programu.